Witaj serdecznie. Dziś temat prokrastynacji. Tak więc, jeżeli zdarza Ci się wielokrotnie odwlekać różne rzeczy, przekładać na później lub całkowicie unikać, to serdecznie zapraszam Cię do dzisiejszego nagrania, w którym powiem, skąd bierze się prokrastynacja oraz jak ją pokonać. Powiem także, kiedy prokrastynacja nie jest groźna, kiedy można ją zaakceptować, a nawet kiedy niesie ważną informację. A na koniec podzielę się najbardziej skuteczną, potwierdzoną naukowo metodą na pokonanie prokrastynacji. Nazywam się Ewelina Brzostowska, jestem psychologiem, psychoterapeutą w trakcie szkolenia, a także praktykiem metody Internal Family Systems. Pomagam żyć w zgodzie, żyć w zgodzie ze sobą, ze swoimi emocjami, a także z innymi ludźmi. Na początek mam dobrą wiadomość. Prokrastynacja generalnie dotyczy nas wszystkich, a więc wszyscy odwlekamy pewne rzeczy. Tak więc z tego powodu możemy niejako zaakceptować prokrastynację jako część ludzkiego życia. Jak za chwilkę Wam pokażę, prokrastynacja nie zawsze jest zła. Pomimo tego, że raczej kojarzy się ona nam negatywnie. Problem pojawia się moim zdaniem dopiero wtedy, kiedy z powodu prokrastynacji stoimy w miejscu w naszym życiem, nie realizujemy ważnych dla nas celów, wartości, a więc kiedy marnujemy swój potencjał i nasze życie. Na początek podam kilka przykładów prokrastynacji, którą myślę, że nie należy się zbytnio przejmować, a nawet której należy słuchać. Z kolei w kolejnej części nagrania powiem więcej o tej, która nam szkodzi, która nie jest bezpieczna dla nas. Więc może zacznijmy od przykładu takiej niegroźnej prokrastynacji, która generalnie jest prokrastynacją, ale nie wpływa na całokształt naszego życia. I tu mogę podać mój własny przykład studiów. Skończyłam dwa kierunki studiów, więc łącznie 8 lat studiowałam. I pamiętam, że z semestru na semestr obiecywałam sobie, że w końcu zacznę się uczyć systematycznie, regularnie. I nigdy mi to się ogólnie nie udało. Niestety, ale największą motywację miałam zawsze tuż przed sesją, czy przed jakimś kolokwium, czy innym egzaminem. Generalnie oczywiście ponosiłam pewne koszty, bo te powiedzmy te 2-3 tygodnie, ten okres takich sesji był bardzo napięty, byłam bardziej nerwowa, ale ponieważ to tylko było 2 razy w roku, nie miałam żadnych poprawek, więc też nie miałam takiej motywacji za bardzo, żeby coś z tym zrobić. A więc to jest taki przykład właśnie takiej prokrastynacji, która jest i narażała mnie na pewne koszty, ale ja byłam w stanie jakby ponieść świadomie te koszty. To nie były na tyle takie dotkliwe, że nic po prostu z tym nie zrobiłam i teraz z perspektywy czasu patrzę, że w sumie ten brak systematycznej <laughs> nauki tak naprawdę nie doprowadził mnie do jakichś negatywnych konsekwencji.
Kolejną taką niegroźną prokrastynacją to są takie rzeczy, które po prostu nie lubimy, które jak, nie wiem, jeżeli na przykład ktoś jest bardziej dynamiczny, to na przykład może niekoniecznie lubić na przykład wypełnianie dokumentów czy innych czynności. Lub odwrotnie, prawda? Są osoby, które na przykład nie lubią wyzwań czy jakichś takich niepewnych sytuacji. I pamiętajmy o tym, że każdy z nas ma takie rzeczy i czasami możemy je delegować innym. Tak jak ja właśnie wypełnianie dokumentów czasem deleguję mojemu mężowi, a czasem płacę dodatkowo mojej księgowej, która chętnie mi je wypełnia. Tak więc tu właśnie pokazuję, że nie zawsze można się przejmować prokrastynacją, czasami można to obejść po prostu, bo ona nie ma jakichś poważnych konsekwencji. To, że ja za mnie dokumenty wypełnia mój mąż czy moja księgowa, absolutnie nie wpływa to na jakość mojego życia. A teraz podam jeszcze inny przykład z kolei dobrej prokrastynacji, bo o ile ta była taka neutralna, którą przedstawiłam, to teraz możemy się spotkać z prokrastynacją, która jest dla nas dobra, która niesie ważną informację. Już mówię, co mam na myśli. Czasami prokrastynacja jest taka tożsama z takim brakiem wewnętrznej motywacji do pewnych rzeczy. I może tak się, słuchajcie, dziać, ponieważ dana czynność, którą odkładamy, gdzieś w głębi serca nie jest spójna z naszymi wartościami, z tym, na czym nam tak naprawdę zależy. I takim dobrym przykładem może być chociażby wybór studiów, kierunku studiów pod naciskiem innych, na przykład rodziców. Chcemy zadowolić naszych rodziców i wówczas w głębi serca czujemy, że to nie jest to, co chcielibyśmy robić. I w takiej sytuacji wiele rzeczy możemy odwlekać, ponieważ my nie robimy tego, czego chcemy, tak naprawdę, co jest zgodne i spójne z nami. I wówczas prokrastynacja pełni taką rolę takiej trochę lampki, która pokazuje nam, że to nie jest nasze. Jest dlatego <laughs> bardzo ważne, żeby się wsłuchiwać w tę prokrastynację, bo to też nie zawsze jest oczywiste, z którą mamy do czynienia. No ale właśnie, powiedzmy sobie w takim razie, kiedy zatem prokrastynacja staje się niebezpieczna i niepożądana. Ponieważ niekiedy prokrastynacja prowadzi naprawdę do poważnych konsekwencji, dużo poważniejszych niż o tych, których przed chwilką powiedziałam. Prokrastynacja może wiązać się z unikaniem podejmowania ważnych życiowych decyzji, brakiem chęci wzięcia odpowiedzialności za własne życie, czy niechęcią do skonfrontowania się z jakąś trudną sytuacją. I niestety, ale kombinowanie, jak czegoś nie robić, co jednak powinno zostać zrobione, niestety, ale zabiera nam często czas, energię, nic nie wnosi, a mało tego, mamy ciągle gdzieś ten ciężar, to z tyłu głowy coś nam cały czas wisi, więc często to nie jest dla nas dobre. A mało tego, często takie odkładanie naraża nas na jednak poważne konsekwencje w przyszłości. Wówczas możemy stracić kontrolę nad naszym życiem i działać na własną szkodę. Ponieważ prokrastynacja często to jest nic innego jak sabotowanie własnego sukcesu i szczęścia.
I tu jeszcze chciałam takie rozróżnienie wprowadzić, ważne. Pamiętajmy, że prokrastynacja to nie jest to samo, co gromadzenie pewnych informacji, zasobów, żeby w jakimś określonym czasie w przyszłości zacząć starać się osiągać pewne cele, rezultaty. To jest coś innego. Prokrastynacja to jest takie bardziej odkładanie na później, na jutro, na za tydzień, na miesiąc, za miesiąc, za rok, czyli tak naprawdę często na nigdy. Bo to nie wynika z tego, że my czegoś jeszcze potrzebujemy, na przykład zdobyć jakąś umiejętność, tylko po prostu z tego, że my się czemuś opieramy, że to jest wszystko podszyte jakimś lękiem, niepokojem, jakąś wewnętrzną blokadą. Ponieważ rzeczywiście czasami tak jest i sama widzę do wielu rzeczy w moim życiu, że ja po prostu musiałam tak niejako dojrzeć, poczuć taką wewnętrzną gotowość. Ale to nie było to samo, co po prostu takie typowe odwlekanie. No dobrze, to zastanówmy się w takim razie, co w ogóle się kryje pod prokrastynacją, ponieważ nam to będzie bardzo potrzebne, aby po prostu nią się zająć we właściwy sposób. No właśnie, skoro wiemy, jak stresujące i pochłaniające energię bywa to nasze odkładanie, odwlekanie, to dlaczego tak bardzo opieramy się, aby robić rzeczy, które w dłuższej perspektywie czasu są dla nas ważne? No i to, co już wcześniej troszeczkę wspomniałam, taką jedną z przyczyn może być niechęć do konfrontacji z tym, co trudne i niewygodne. I od razu powiem może też takich kilka wskazówek, które jakoś też mi pomogły poradzić sobie z tą prokrastynacją, bo tak jak mówiłam, prokrastynacja naprawdę, ale dotyczy wszystkich nas. To, co właśnie, to, co nas zniechęca, to to, że my się często właśnie koncentrujemy na tym negatywizmie, na tych problemach, na tych uciążliwościach tego danego zadania, tych trudnościach. I to rzeczywiście bardzo skutecznie potrafi nas powstrzymać przed działaniem. Ale to, co mi jakoś pomogło, bo ja jeszcze w ogóle przez... Czasem to jeszcze mam może troszeczkę mniej, ale miałam taką trudność, żeby w ogóle dokańczać. O ile ja mam bardzo dużo zapomniałam, jak zaczynałam jakieś nowe działania, to bardzo trudno było mi je dokończyć. No i to już w ogóle, prawda, <laughs> bez sensu, bo wysiłek już był włożony, powiedzmy, już niewiele brakowało, ale im bliżej końca zakończenia, tym moja energia, motywacja spadała. I tak chociażby było, czy to z ukończeniem mojego kursu dla par, czy też spisaniem mojej pracy magisterskiej, to już mi naprawdę szło opornie, ta końcówka. I to, co zauważyłam, co jakoś mi bardzo pomogło, to było takie skupienie się właśnie zamiast na tych uciążliwościach, jakie to trudne, jakie to niewygodne, to zaczęłam się wczuwać w tą ulgę, jakie to będzie fajnie, jak już mieć to za sobą. I jakoś zaczęłam się właśnie mocno z tym poczuciem ulgi jakoś tak dopuszczać do siebie, jakoś tak się łączyć emocjonalnie. I wówczas to mi bardzo, ale to bardzo pomogło. A mało tego, przy takich trudniejszych zadaniach sobie często wyznaczam sama swoją nagrodę. Także na przykład, nie wiem, w jakimś ciężkim tygodniu obiecuję sobie, że na przykład, że w piątek po południu pójdę na przykład sobie na masaż, czy coś innego. I to też jakoś mi bardziej pomaga. I czasami jak już jest ta końcówka, już ten ciężar, to sobie wtedy tak właśnie fantazuję, jak już mnie niewiele, powiedzmy, Niewiele już mnie dzieli od tego mojego wymarzonego, powiedzmy, masażu. Kolejną przyczyną, która jest pod prokrastynacją, jest nic innego jak lęk przed porażką. Możemy się często zarzekać, że nie, że błędy są w porządku, porażki są w porządku, ale jednak gdzieś na bardzo głębokim, podświadomym poziomie naprawdę ich unikamy i się głęboko ich boimy. Często możemy sobie tłumaczyć, że jeżeli spróbujemy i to się nie uda, to wówczas stracimy czas. Jednak tutaj jest pewna zła informacja, ponieważ czy spróbujemy, czy nie spróbujemy, czas i tak leci. A prawda jest taka, że jeżeli nie spróbujemy, to mamy większą szansę na zmarnowane życie, a myślę sobie, że takie zmarnowane życie to jest największa porażka, jakiej możemy doświadczyć. Przynajmniej to jest moje zdanie prywatne. Więc myślę sobie, to jest kolejne myślenie, które bardzo mi pomogło w moim życiu, to jest właśnie to, że tak naprawdę te małe porażki, one są dużo łatwiejsze do udźwignięcia, przynajmniej dla mnie, niż ta właśnie taka porażka, że ja kiedyś czegoś nie spróbowałam, a mogłam i że właśnie jakoś nie wykorzystałam swojego potencjału, nie sięgałam po rzeczy, które są dla mnie ważne. I to właśnie jak sobie to uświadomiłam, że tak naprawdę ta porażka i tak ona jest nieuchronna, a może być jeszcze gorsza, jeszcze większa, to jakoś tak mi pomogło mi to znaleźć taką przestrzeń w sobie na takie jakieś mniejsze porażki, bo proszę mi wierzyć, <laughs> ale ja naprawdę takich porażek mam bardzo wiele na swoim koncie, z tym, że one już nie są w stanie mnie powstrzymywać przed sięganiem po to, co jest naprawdę dla nas, to, co jest dla mnie ważne. Kolejną bardzo, bardzo, bardzo ważną rzeczą to jest perfekcjonizm, ponieważ najczęściej prokrastynacja idzie w parze właśnie z perfekcjonizmem. Ponieważ z psychologicznego punktu widzenia dla osób, które są właśnie perfekcjonistyczne, to łatwiej jest nigdy nie stawić czoła jakiemuś zadaniu, jakiemuś wyzwaniu, niż zmierzyć się z porażką lub niską jakością wykonanej pracy, czyli w jakimś sensie podkopaniem naszego poczucia własnej wartości. I dopóki żyjemy z taką iluzją perfekcjonizmu, a więc, że przyjdzie taki idealny moment, idealny czas, że my to zrobimy idealnie, to wówczas, żyjąc właśnie w tej iluzji, to my wówczas nie musimy się konfrontować w danej chwili z naszymi własnymi ograniczeniami i brakami. Aczkolwiek myślę sobie, że to, tak jak powiedziałam wielokrotnie, że to jest iluzja, ponieważ myślę sobie, że prędzej czy później i tak przyjdzie taki moment konfrontacji. I on może przyjść rzeczywiście w takim czasie, gdzie już naprawdę nasze ograniczenia będą znacznie większe, chociażby, nie wiem, z powodu wieku, jakichś innych, na przykład, nie wiem, już założymy rodzinę, będziemy mieli dzieci, a na przykład na razie ich nie mamy. A więc, że skonfrontujemy się i tak prędzej czy później, ale mogą się pojawić dodatkowe ograniczenia wynikające po prostu z upływu czasu. No dobrze, powiedzieliśmy sobie troszeczkę już o tej prokrastynacji, to zastanówmy się nad kluczowym w zasadzie pytaniem. Jak pokonać wobec tego prokrastynację?
I tu ważne jest, żebyśmy zaczęli myśleć o prokrastynacji jako pewien objaw, a więc nie problem sam w sobie, ponieważ każdy z nas ma inną przyczynę, a więc źródło prokrastynacji. I tylko wyeliminowanie źródła problemu, to tak jak wiecie z chorobami, często choroba jest objawem, dopóki my nie zajmiemy się źródłem, taką pierwotną przyczyną danego problemu, to my nie jesteśmy w stanie rozwiązać właśnie danego problemu i takiego problemu właśnie, jakim jest prokrastynacja. I teraz podzielę się bardzo, bardzo ważną rzeczą, takim naukowym doniesieniem w zasadzie. To jest neuronauka z 2004 roku, więc to jest naprawdę bardzo świeża wiedza, jeżeli chodzi o całą naukę, o całą psychologię. Ale to, co powiem, jest naprawdę po prostu potwierdzone naukowo, dlatego myślę, że warte jest uwagi. Pierwszym krokiem, aby w ogóle zająć się naszą prokrastynacją, jest wydobycie prawdy emocjonalnej, która podtrzymuje naszą prokrastynację. Inaczej takie bardzo głębokie przekonanie. Ale właśnie na takim głębszym emocjonalnym poziomie, bo my często na poziomie świadomym wiemy, że to nam szkodzi, że sobie nie boimy się tej porażki czy innych rzeczy, jakoś wiemy, że nic nam nie grozi, to na jakimś bardzo głębokim, podświadomym poziomie coś nas jednak blokuje. Dlatego warto spojrzeć na prokrastynację jako na pewnego rodzaju mechanizm obronny, który chroni nas przed czymś znacznie gorszym niż konsekwencje wiecznego odkładania. I to na przykład może być właśnie niechęć do wzięcia odpowiedzialności za własne życie, konsekwencje, jeżeli to weźmiemy, lub ochrona przed pewnego rodzaju upokorzeniem, nie wiem, wyśmianiem, dezaprobatą, którego doświadczyliśmy dziesiątki lat wcześniej. Bo chociaż my mogliśmy o wielu sytuacjach zapomnieć, to to wszystko właśnie jest zakodowane w naszej podświadomości na takim właśnie poziomie emocjonalnym, a więc w naszej prawej półkuli mózgu. To jest bardzo ważne, to o czym mówię, bo to nam pokaże, jak właśnie coś z tym może zrobić, co z tym zrobić dalej. Ale zanim przejdę właśnie, na czym polega ten dokładnie proces, to pokażę może taki przykład na przykładzie mojej jednej z klientki. Właśnie jak doszłyśmy do takiego wydobycia prawdy emocjonalnej. W jej przypadku prokrastynacja dotyczyła tego, że ona odwlekała decyzję o tym, żeby rozpocząć życie zawodowe. Chociaż to była młoda osoba, bardzo dobrze wykształcona, dostała bardzo dużo dobrych, pozytywnych informacji zwrotnych i zarówno od poprzednich pracodawców i klientów, z którymi od czasu do czasu pracowała. Więc to naprawdę jakby na takim poziomie, wiecie, świadomym nie było absolutnie przyczyn, które by naprawdę uniemożliwiały jej rozpoczęcie tej właśnie kariery zawodowej, o której ona bardzo marzyła.
A jednocześnie czuła, że coś ją blokuje. Więc wówczas poprosiłam ją, żeby ona skoncentrowała się na tej blokadzie w swoim ciele, aby dopuściła do siebie, gdzie ta blokada, jak ona się przejawia i żeby się tak z taką otwartością i ciekawością otworzyła na tą blokadę, bo wiecie, my bardzo często uciekamy przed takimi aspektami nas samych, które są dla nas jakieś niewygodne. A tu właśnie poszłyśmy, zrobiliśmy coś przeciwnego. Dopuściłyśmy tę blokadę do głosu niejako. I następnie poprosiłam, kiedy ona się skoncentrowała, otworzyła się na tą część, pozbyła się niejako tej niechęci, bo to jest normalne, że my często nie lubimy tych części nas, które nas blokują, ale kiedy właśnie się tak totalnie na to otworzyła, to poprosiłam ją, żeby zapytała się tej części, która ją blokuje, co najgorszego może się stać, gdyby ona rozpoczęła pracę zawodową i co takiego się kojarzy właśnie z tym rozpoczęciem. No i w odpowiedzi usłyszała ta moja klientka o tej części, o tej blokady, że to, co najgorszego ją spotka, to uwaga innych, że inni jakoś ją zobaczą. Z tym się kojarzyło rozpoczęcie, bo ona tam musiała podjąć po prostu pewne konkretne kroki, żeby zdobyć klientów, wówczas musiałaby stać się bardziej widoczna. Następnie poprosiłyśmy tą część, czy byłaby nam gotowa pokazać, czy doświadczyła kiedykolwiek ona jakiejś takiej właśnie krzywdzącej uwagi, takiego pokazania się. I to było, słuchajcie, niesamowite doświadczenie, ponieważ moja klientka po chwili wybuchła płaczem, ponieważ zobaczyła obraz publicznego upokorzenia, którego doświadczyła wiele lat wcześniej ze strony rówieśników w swojej podstawowej szkole, o którym tak naprawdę ona zapomniała przez te wszystkie lata. Bo to było wspomnienie naprawdę sprzed 15 czy nawet 20 lat, już nie pamiętam dokładnie. A więc w tym jej przypadku ta blokada, a więc nasza prokrastynacja chroniła ją przed tym, aby nigdy więcej nie doświadczyła właśnie takiego upokorzenia. I ta uwaga, to wyjście do ludzi ze swoją usługą, ze swoją osobą, właśnie na podświadomym poziomie narażało ją dokładnie na to samo, czego doświadczyła wcześniej. Wiecie, nasza psychika jest naprawdę bardzo spójna i jeżeli doświadczymy czegoś bardzo bolesnego, krzywdzącego, to wówczas powstają takie części, mechanizmy ochronne, które robią wszystko, co w ich mocy, żeby nie dopuścić, żeby nas spotkało po raz kolejny to samo zranienie, ta sama krzywda. No jeszcze może powiem o takich jeszcze innych kilku blokadach, które też często właśnie w kontekście prokrastynacji się pojawiają w mojej pracy z klientami. To jest też to, że na przykład my czasami na przykład nie chcemy, nie wiem, sięgnąć po nasz jakiś sukces, jakieś ważne życiowe cele, ponieważ, i to jest szczególnie u osób, które doświadczyły traumy relacyjnej, czyli mają dużo jakichś takich poczucia krzywdy, niesprawiedliwości dźwigają ze swojego dzieciństwa, to już na jakimś bardzo głębokim poziomie obawiają się, że jeżeli odniosą oni sukces, będą, nie wiem, szczęśliwi, to to w jakiś sposób unieważni ich krzywdę, jakoś, że ci rodzice nie poniosą konsekwencji, że to znaczy, że wszystko im uszło na sucho. Bardzo często to się pojawia. Oczywiście to jest bardzo na głębokim, nieuświadomionym poziomie, albo przeciwnie. I to był na przykład mój przypadek, oczywiście nieuświadomiony, to jest to, że jeżeli zaczniemy sięgać po sukces, to wówczas Będzie być może nam się wiodło lepiej niż naszym bliskim, że albo stracimy ich aprobatę, albo w jakiś sensie nie będziemy lojalni naszej rodzinie pochodzenia, naszym korzeniom. W jakiś sposób może nawet zdradzimy naszych bliskich, więc dlatego nie możemy się za bardzo wychylać. I wówczas możemy właśnie nie móc ruszyć dalej z naszym życiem, czy to ze związkiem, czy to z pracą. To chodzi o każdy tak naprawdę obszar naszego życia. Tak więc, jeżeli Ty również masz ochotę poznać źródło swojej własnej prokrastynacji, to proszę dopuść do siebie tą część, chociaż na chwilę. I pozwól tej części, tej blokadzie, tej części, która Cię powstrzymuje, dokończyć zdanie. Gdybym przestała odkładać daną rzecz na później, to no i pozwól, niech samo się dokończy. I wielokrotnie pozwól tej części dokończyć to zdanie, aż właśnie usłyszysz coś takiego właśnie strasznego, co by się mogło stać, gdybyś przestał czy przestała odkładać. Innym zdaniem, które możesz dokończyć, jest: nie mogę zrobić tego i tego, <laughs> tej konkretnej rzeczy, bo wtedy, no i właśnie wtedy co się stanie złego. Też pozwól dokończyć. Warto te kilka zdań po prostu wielokrotnie dokończyć, po prostu pozwalać, nie analizować dużo, tylko po prostu pozwolić naszej podświadomości dokończyć. I to się naprawdę bardzo często udaje. To jest chyba, myślę, taka technika najłatwiejsza wybrałam, którą możecie zrobić sami. No i właśnie bardzo ważne jest to wydobycie tej prawdy, czyli tego pełnego zdania. Jeżeli mamy już wydobytą tą naszą głęboką prawdę emocjonalną, która podtrzymuje naszą prokrastynację, innymi słowy taki schemat, to się częściej mówi schemat czy przekonania takie kluczowe. I kiedy to zintegrujemy z naszą świadomością, tak jak w przypadku tej mojej klientki, ona nie była świadoma tego, prawda? Więc to, kiedy my dojdziemy do źródła, to już mamy to zintegrowane z naszą świadomością i tylko wówczas możemy coś z tym zrobić. Bo jeżeli coś nas sabotuje na bardzo głębokim i uświadomionym poziomie, to my nie możemy zmierzyć się z tą prawdą, skonfrontować się z nią. Bo czasami, powiedzmy, na przykład jakaś prawda funkcjonowała w naszej przyszłości i była prawdziwa, ale teraz my już jesteśmy zupełnie w innym punkcie naszego życia, jesteśmy już dorośli, jesteśmy bardziej niezależni i na przykład często takie już schematy przekonania nie mają racji bytu. I jeżeli już mamy właśnie wydobytą, zintegrowaną ze świadomością tą prawdę emocjonalną, to kolejnym krokiem jest znalezienie doświadczenia sprzecznego, które zaprzeczałoby tej odkrycie prawdy. I często to jest takie doświadczenie, które my już mamy w historii naszego życia lub możemy też zdobyć w teraźniejszości, lub ono jest jakoś obecne w naszym życiu na bieżąco. A więc kiedy już wydobędziemy tą prawdę i będziemy do niej wracać na poziomie świadomym, przypominać sobie, to może też się w nas pojawić niejako taki bunt, niezgoda, że ale ja już tak nie chcę dalej funkcjonować, ja dalej nie chcę już tak kontynuować tego schematu podświadomego.
I to zjawisko, to właśnie zestawienie tej starej prawdy emocjonalnej z tą nową, nazywa się właśnie rekonsolidacją emocjonalnej pamięci i to jest najsilniejsza, potwierdzona naukowo przez neuronaukowców metoda zmiany naszych emocjonalnych schematów, a więc innymi słowy przekonań. Dlatego, że rekonsolidacja pamięci jest naturalnym procesem naszego mózgu, który służy zmianie tego, co zostało wyuczone, skonstruowane w przeszłości i jest obecnie zapisane w naszej pamięci emocjonalnej. I to działa, ta metoda działa, ponieważ ona wykorzystuje naszą naturalną funkcję mózgu, prawidłowość naszego mózgu, która nie może w tym czasie pomieścić dwóch równie prawdziwych, a jednocześnie wykluczających się prawd. I to właśnie naukowcy potwierdzili, że jeżeli dojdzie do takiego otwarcia tego okna rekonsolidacji, to w ogóle naukowcy zmierzyli to nawet, że to trwa 5 godzin, naprawdę naukowcy to już bardzo dużą kawał dobrej roboty zrobili. Okazuje się, że wówczas może dojść do zmiany transformacyjnej, bo tylko zmiana transformacyjna w psychoterapii może właśnie pomóc nam pokonać objawy, nie tylko je kontrolować, ale sprawić, że one już nie będą po prostu żywe, że już nie będziemy doświadczać pewnych trudnych uczuć chociażby. A więc zmiana transformacyjna następuje tylko wtedy, gdy stara wiedza emocjonalna ustępuje nowej. A więc kiedy nasze obwody neuronalne zostaną zmienione przez nowe doświadczenie. I tym nowym doświadczeniem oczywiście może być też praca wyobrażeniowa. My bardzo często w ogóle w terapii wykorzystujemy tą funkcję naszego umysłu, mózgu, który nie odróżnia od tego, co się dzieje naprawdę w rzeczywistości, od bardzo dobrze wyobrażonej sobie nowej rzeczywistości. I my bardzo często korzystamy z tej funkcji mózgu właśnie, żeby doprowadzić do zmiany rekonsolidacyjnej w terapii. Tak więc, aby wyzwolić się z prokrastynacji, możemy właśnie w sposób doświadczeniowy, bo to jest bardzo kluczowe, to musi być takie, wiecie, na poziomie emocjonalnym, tak poczuć głęboko w sobie obie te prawdy, to dlatego też ja nie wierzę właśnie w taką typowo terapię behawioralno-poznawczą, która tak trochę na sucho próbuje zamienić te przekonanie jedne drugim, bo to właśnie, tak jak pokazali neuronaukowcy, to musi dojść właśnie na bardzo głębokim poziomie emocjonalnym, w sposób doświadczeniowy, bo tylko możemy przepracować ten schemat emocjonalny i wówczas możemy pozbyć się właśnie tych naszych trudności, w tym naszej prokrastynacji chociażby, a także innych objawów, z którymi ludzie często zgłaszają się na terapię. I co mogę właśnie jeszcze tutaj dodać, że właśnie kluczem jest, żebyście szukali terapii doświadczeniowych, taka jak na przykład terapia Gestalt, terapia skoncentrowana na emocjach, terapia koherencji czy Internal Family Systems, a więc ta metoda, którą ja osobiście praktykuję. Jeżeli podobał Ci się ten film, to proszę Cię o łapkę w górę, a także o subskrypcję mojego kanału. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia wkrótce.